Jest z nami pan Jan Sałata, dyrektor generalny Polskiej Sieci Handlowej Nasz Sklep S A. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Ostatnio czas rynek nas nie rozpieszcza. Wiele wyzwań i dla gospodarstw domowych, ale również dla handlu, a myślę, że przede wszystkim dla handlu detalicznego. Jak w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ocenia pan rozwój polskiej sieci handlowej Nasz Sklep i czy realizują państwo założone cele w tak trudnych okolicznościach?
Tak jak pan mówi, faktycznie ten rok jest bardzo trudny i wymagający, szczególnie dla, <clears throat> dla gospodarstw domowych, które borykają się z tym, że mają mniejszy dochód, może większy dochód rozporządzalny, natomiast poprzez wzrost kosztów ten, te pieniądze, które są wydawane na <clears throat> w sklepach detalicznych, są troszkę mniejsze. Natomiast no, z takimi samymi problemami borykają się również właściciele sklepów. Niestety wzrost kosztów w sklepach detalicznych jest bardzo, bardzo duży, szczególnie jeżeli chodzi o energię czy koszty pracownicze, więc to się odbija na tym, że trudniej jest prowadzić sklep, zwłaszcza w małym formacie. Natomiast jeżeli biorąc to pod uwagę, wyniki mamy całkiem przyzwoite, ponieważ wzrost obrotów z grupą kapitałową Specjał, z hurtem Specjał osiągniemy około dwunastu procent rok do roku, co w tych warunkach wydaje mi się bardzo dobrym osiągnięciem. Jak również zrealizujemy ilość pozyskanych sklepów, ponieważ netto myślę, że to będzie około pięciuset placówek w ciągu całego roku.
To nowo zakładane, a te istniejące?
Nie, to już to mówię o netto, czyli mówię o sklepach, które pozyskamy. My pozyskamy zdecydowanie więcej, natomiast w tym czasie też część sklepów niestety zamknie się, bo szczególnie tych najmniejszych, które, które nie modernizowały się wcześniej, które, które nie, nie szły za trendem rynkowym, no niestety tych sklepów tam kilkaset w ciągu roku też się zamyka.
No właśnie, no jest tutaj fluktuacja, jest rotacja, natomiast no Państwo jako franczyzodawcy na pewno dbacie o, o klientów. Jak to wygląda w tym momencie, jakie udogodnienia wprowadzacie dla franczyzobiorców?
W tym roku kontynuujemy to, co rozpoczęliśmy w ubiegłym roku, czyli takie spotkania w radach franczyzowych w poszczególnych regionach, tak żeby jeszcze bardziej wsłuchać się w głos franczyzobiorców naszych, tak żebyśmy mogli dopasować ofertę do ich oczekiwań. Bardzo mocno rozwinęliśmy obszar social mediów, szczególnie, że jest to dość tani sposób dotarcia do konsumentów i tutaj realizujemy to w dwóch, można powiedzieć, takich grupach. Jedna to jest, są płatne ogłoszenia w social mediach i druga to jest, pomagamy franczyzobiorcom zakładać swoje fanpage, żeby tam umieszczali materiały, które dostają od nas gotowe, czyli mogą korzystać praktycznie poprzez dwa, trzy kliknięcia, mogą zamieścić materiały na swoim fanpage'u i dotrzeć do szerokiego grona konsumentów.
Czyli tutaj mówimy o tej cyfryzacji, która jest w obszarze marketingu i promocji.
Tak jest. I to jest właśnie naj, chyba największy cel, nasze wyzwanie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok to jest właśnie cyfryzacja, gdzie chcemy przede wszystkim w tym kierunku pójść, żeby maksymalną ilość sklepów mieć połączoną, mieć dane z tych sklepów, móc je zakładać centralnie promocje, móc, móc rozliczać te promocje centralnie, więc to jest bardzo istotne i to jest, będzie główny nacisk w dwudziestym piątym roku w działalności sieci.
Jakie kolejne jeszcze plany na dwa tysiące dwudziesty piąty?
Na pewno jeszcze tu również rozwój strefy klienta to jest coś, narzędzie, które już działa, natomiast jeszcze chcemy go udoskonalić. Również rozwój social mediów, musimy jeszcze bardziej popracować, żeby to były bardzo takie powszechne narzędzie w dotarciu do, do konsumentów. No, oczywiście planujemy też remodelingi sklepów, tak jak co roku to będzie znowu kilkaset sklepów, które przejdą remodelingi, które dostosujemy do bieżących potrzeb konsumentów.
Dziękuję serdecznie, trzymamy kciuki. Z nami był pan Jan Sałata, dyrektor generalny Polskiej Sieci Handlowej Nasz Sklep S A. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.